Pana Czesława Margasa poznałem najpierw jako autora różnych publikacji, z których korzystałem początkowo jeszcze jako uczeń, a później już jako student historii na Uniwersytecie Wrocławskim. Korzystałem zwłaszcza z kronik Jeleniej Góry, które publikował w Roczniku Jeleniogórskim, a także z jego kroniki wypadków opublikowanej w Wierchach, wypadków różnych dziwnych zdarzeń w Kotlinie Jeleniogórskiej, które się działy. Osobiście po raz pierwszy zetknąłem się z panem Margasem także jako student, ponieważ właśnie tutaj przyszło mi odbywać praktykę studencką, praktykę archiwalną. Było to w roku 86 we wrześniu, kiedy właśnie tutaj razem ze swoim kolegą z roku odbywaliśmy praktykę. I tutaj właśnie pan Margas wprowadzał nas już tak bardzo rzeczowo w wszystkie tajniki tej sztuki archiwalnej. To, co znaliśmy do tej pory na studiach tak na sucho, tylko w formie takich, prawda, jakichś definicji, tutaj poznaliśmy, jak wygląda rzeczywistość archiwalna. I właśnie pan Margas był pierwszym moim nauczycielem tego zawodu. Także kiedy rozpocząłem pracę w archiwum tutaj w Jeleniej Górze, pan Margas był tutaj dyrektorem i to on mnie tu zatrudnił i w dalszym ciągu pod jego kierunkiem mogłem kształcić się i właśnie jemu zawdzięczam bardzo dużo swojej wiedzy archiwalnej, ponieważ ta teoria, którą się nauczyłem na studiach, była taka no, dosyć mało przystająca czasami do rzeczywistości. Nie zawsze po prostu sama teoria wystarczy. Natomiast ta praktyka, którą zdobyłem pod jego kierownictwem, procentuje do dzisiaj. Zresztą do dnia dzisiejszego z panem Czesławem Margasem utrzymujemy bardzo dobrze kontakty. Przychodzi do archiwum, często pomaga nam w różnych sprawach, z którymi pomimo już kilku lat pracy nie zawsze potrafimy sobie tak szybko i sprawnie poradzić jak on. Cóż można powiedzieć o nim jako o człowieku? Jest to po prostu człowiek, jakich spotyka się dzisiaj już niewielu. Człowiek pasjonat, który pokochał swoją pracę, poświęcił się jej praktycznie bez reszty i tą wiedzę, którą potrafił zdobyć w ciągu tych prawie 40 lat pracy zawodowej, potrafi, umie i chce przekazać następcom, czyli mi i moim współpracownikom, z którymi teraz kontynuujemy jego dzieło, starając się robić to możliwie jak najlepiej.
Społeczna aktywność człowieka to nie tylko sposób na karierę, bowiem dla ludzi takich jak Czesław Margas uczestniczenie we wspólnocie życia zbiorowego jest po prostu uświadomioną koniecznością. Jednak prawdziwy portret mego bohatera wyłania się najlepiej z opowiadań i anegdot. Sam bowiem o sobie mówi skromnie i z umiarem. Lecz z tych opowiadań wyłania się w gruncie rzeczy człowiek pełen nieśmiałości i wewnętrznego niepokoju. Zdyscyplinowany perfekcjonista, który nie potrafi zrozumieć ludzi, którzy dają z siebie mniej niż on.
Urodziłem się 21 sierpnia 1925 roku we wsi Zuzowy, to jest byłe województwo kieleckie, powiat konecki. Gmina to było Przedbórz, takie małe miasteczko nad Pilicą, znane z tego historycznego faktu, że tam przyjeżdżał Kazimierz Wielki na polowania, bo tam były ogromne lasy. Jak sama nazwa miasta wskazuje, Przedbórz, przed borami. I tam właśnie spadł z konia i doznał takiego urazu, że już później po powrocie do Krakowa już się nie podniósł i zmarł niedługo potem. Drugim faktem takim historycznym dla Przedborza jest to, że tam nadane zostały przywileje dla miasta Łodzi. Także miasto Przedbórz już było wcześniej niż Łódź się rodziła. To było jedno z tych miast, które Kazimierz Wielki tam jak te zamki budował, to tam też jeden z swoich zamków budował. Ojciec mój był nauczycielem, z tym, że rodzina była włościańska. Mój ojciec ustalił przodków do mojego prapradziadka. Był to Aleksy Margas. Jeszcze mam taki dokument z 1840 roku, gdzie włościanie wsi Zuzowy skarżą się na uciążliwości pańszczyźniane. Mam tu odbitkę tego dokumentu. I to jest też, właśnie tu jest podpisany ten Aleksy Margas. Mój dziadek Jan Margas, to już go dobrze pamiętam, bo umarł w 1946 roku. Był już zwykłym włościaninem, takim jednym z zasobniejszych gospodarzy. I właśnie mój ojciec, było ich troje braci i dwie siostry. Mój ojciec jakoś się starał Wyrwać już z tego środowiska wiejskiego, coś osiągnąć w życiu, bo jakoś nie miał zamiłowania do gospodarzenia na roli, więc dziadek pomógł mu i już, o ile pamiętam ze wspomnień mojego ojca, to tato chodził do jakiejś szkoły w Przedborzu, takiej rosyjskiej, ale uczyli się potajemnie historii Polski. I to było dla ojca wielkim przeżyciem, bo wtedy dowiedział się, że po prostu, że to była, że była Polska, że była potężna kiedyś i o tych wszystkich królach, o tym to było dla niego wielkie objawienie jakieś. I już do wybuchu I wojny światowej był jednym z, bo mój dziadek już był pierwszym we wsi, który umiał czytać. Więc już takie szkółki we wsi prowadził, uczył ludzi czytania i pisania. Natomiast ojciec już osiągnął pewne wykształcenie do I wojny światowej, ale to było niedużo. I już zaczął pracować w sądzie grodzkim. Jak pierwsza wojna światowa się skończyła, to ojciec poszedł do gimnazjum, już do Końskich i tam osiągnął już to. Matury chyba nie zrobił, bo nie wiem, o tym nie mówił. W każdym bądź razie były przeszkody, bo 1920 rok, te wojny, to. W każdym razie po ukończeniu którejś tam klasy rozpoczął pracę najpierw w sądzie grodzkim, a później został nauczycielem. I w tej wiosce naszej tam uczył kilka lat. Do 1939 roku udało mi się skończyć tylko 5 klas szkoły podstawowej. Dlatego były takie nieprzyjemne układy, no mianowicie po moim ojcu przyszedł, był nauczycielem człowiek, który niezbyt był ustosunkowany przyjaźnie do mojego ojca, bo mój ojciec był tam uznawanym nauczycielem, a ten jego wieś nie bardzo akceptowała. W każdym razie były tam pewne konflikty i przetrzymał mnie w pierwszej klasie 2 lata i w trzeciej klasie 2 lata. Ponieważ to była szkoła czteroklasowa, więc po prostu po ukończeniu 4 klas to nie było dalej możliwości kształcenia się, trzeba było gdzieś już iść dalej. I ja w 1939 roku skończyłem 5 klas, to musiałem chodzić do szkoły do Czerna, do sąsiedniej gminy, gdzie była szkoła siedmioklasowa i tam skończyłem 5 klas. To 5 kilometrów codziennie się chodziło pieszo, tam i z powrotem. Już miałem 14 lat, jak się wojna zaczęła. To pod koniec wojny to już miałem prawie 20 lat.
No to już chodziłem i pomagałem w gospodarstwie, chodziłem także na roboty do innych gospodarzy, trzeba było trochę zarobić, bo konia nająć czy coś, to takie były tam układy, że trzeba było odrabiać. No, ciężko się pracowało, ale nie tak źle, jakoś to mi się udało przeżyć. <laughs> Nie po zakończeniu wojny, tylko po wyzwoleniu naszych terenów, już pod koniec lutego powstało w Przedborzu gimnazjum. Wprawdzie tam przed wojną nie było żadnej szkoły średniej, ale było kilku profesorów i profesorek szkół średnich, którzy w czasie okupacji spędzili w Przedborzu, po prostu tam się ukrywali, tam i ci ludzie, ponieważ nie było bardzo gdzie wracać do swoich miejsc rodzinnych, do Warszawy czy gdzieś, zorganizowali gimnazjum w Przedborzu. Gimnazjum. No i to było bardzo korzystne dla naszego terenu, bo szkoła średnia była w Końskiej, to było 40 kilometrów, dość daleko, a tu młodzieży było bardzo dużo, która była spragniona, że tak powiem, no, nauki teraz po tym wyzwoleniu, więc tłumnie wszyscy zaczęli napływać do tego gimnazjum. Od najmłodszych wiekiem do zaawansowanych całkiem ludzi, którzy byli w partyzantce, którzy byli już dorosłymi ludźmi, żonatymi i po prostu chcieli jakieś wykształcenie zdobyć. Było dla mnie zaskoczeniem, że jeszcze w maju myśmy już się przygotowywali do końca roku szkolnego, ale koniec roku był dopiero w lipcu, bo to był trochę przedłużony, że dopiero wojna się skończyła, a tu myśmy już żyli normalnie, już się zapomniało, że była wojna. Dopiero jak się wojna skończyła, dopiero Rosjanie, wojska rosyjskie wracały z frontu, to szły całe kolumny tych wojsk, pędzili bydło z niemieckie <laughs> i to też to było takie jakieś dla nas też coś takiego. No, jak już po zakończeniu wojny, no w lipcu zakończyliśmy pierwszą, rok szkolny się skończył, we wrześniu następny. I ja skończyłem małą maturę w 1946 roku, ponieważ nie było możliwości utworzenia liceum w Przedborzu, bo już nie było takiej kadry, a i nie było za dużo uczniów, którzy by się nadawali do liceum, więc Musiałem już do liceum ruszyć gdzie indziej, ponieważ nasz powiat był w Końskiej, więc tam do Końskich poszedłem. Po maturze komisja wojskowa przyjechała, wszystkich nas przebadali, macie się nie starać na żadne studia, bo w pierwszym rzędzie weźmiemy was do wojska. Więc ja wróciłem do swojej wsi i czekam. Ale tato kiedyś pojechał do Końskiej i mówi, wiesz, twoi koledzy już wszyscy jednak nie czekają, tylko się zapisują na studia. Więc co ty będziesz czekał, może się na jakieś studia zapiszesz. No to na jakie studia? Więc akurat wtedy w Wrocławiu była wystawa ziem odzyskanych. To było coś takiego ekstra, taka jakby wizytówka tych naszych ziem odzyskanych, tego dorobku. Ja jeszcze nie byłem na tych ziemiach odzyskanych. Moi koledzy już tam jeździli, żeby zobaczyć. Więc przyjechałem do Wrocławia. Przyjechałem raz, drugi, trzeci i zapisałem się na historię, bo tak, do ścisłych przedmiotów nie miałem zdolności, nie miałem może trochę braki pewne, ale raczej nie miałem uzdolnień do matematyki, a do humanistycznych mnie to tak. Zapisałem się, bez trudu się dostałem na historię i w latach 48-52 postudiowałem sobie i skończyłem historię. A było tak, że w tym czasie obowiązywały nakazy pracy. To znaczy po ukończeniu studiów dostawało się nakaz i wysyłali człowieka gdzieś tam, gdzie im pasowało. A koleżanka mówi, że ty nie czekaj na nakaz pracy, praca w archiwum jest ciekawa, jest tego, na pewno ci się podoba. Więc przyszedłem do wojewódzkiego archiwum, <laughs> do dyrektora Wąsowicza i on mi oznajmił, że są do objęcia dwie placówki, Brzeg i Jelenia Góra.
Po przyjeździe do Jeleniej Góry zaszywa się w archiwum miejskim, w świecie, który na każdym kroku tchnie historią zebranych tam dokumentów, lecz i bałaganem powojennym. Staje się archiwistą w całym tego słowa znaczeniu. Można rzec, że zawodowa kariera Czesława Margasa to swoisty pomost między minionymi wiekami zamkniętymi w dokumentach archiwum, a współczesnością.
Jakie miałem przygotowanie? Właściwie nie miałem żadnego przygotowania do tej pracy archiwalnej. Więc miałem mieć 10 dni szkolenia, takiego przeszkolenia tam w dyrekcji wrocławskiej. Skrócono mi go do 7 dni. Nauczyłem się prowadzić kancelarię, pisać pisma urzędowe i to wszystko. I przywieźli mnie tutaj. Przyjechałem z walizką sam, otworzyła mi tu woźna, bo tylko taka obsada tu była.
No i coż tu zobaczyłem? Stosy książek i akt po wszystkich pomieszczeniach. Ten hol był zawalony tam na dole książkami. Od czego zacząć? Języka niemieckiego znałem tak ze szkoły średniej. Tu tymczasem przyszło zupełnie ten niemiecki język taki urzędowy. Po pierwsze to musiałem się zapoznać także i z czytaniem starych dokumentów, i z gotykiem pisanym, drukowanym. Zacząłem się w to wszystko powoli wgryzać. Przyjeżdżali tutaj z Wrocławia, miałem taką panią, która tutaj mnie już tak wprowadzała do tej pracy, więc ona metodycznie mnie tam ustawiała, ale w zasadzie to sam się przegryzałem przez... Trochę się tu czułem zagubiony, nie znałem nikogo. Nie miałem żadnego towarzystwa, no bo wyszedłem ze środowiska studenckiego, w którym żyło się zupełnie inaczej. No ja lubiłem życie towarzyskie i tak. A tymczasem tutaj, no cóż, <laughs> po jakimś czasie czułem, że chyba tu nie wytrzymam. Ale przychodził tutaj taki dyrektor, to było technikum ekonomiczne, obecnie Zespół Szkół Ekonomicznych. To on był dyrektorem tej szkoły i on był historykiem. I on tutaj korzystał trochę z akt, jakieś różne tematy sobie opracowywał. I on mówi, że po pierwsze to pan, gdzie się pan stołuje, co pan je? Ja mówię, że chodzę do restauracji na obiady. To pan przeje całą pensję, ta pensja była nienadzwyczajna i będzie pan głodny. Więc mnie skierował do internatu tu na Grunwaldzkiej. Mieli do tego internatu na obiady nawet i kolacji. No i to mnie już tak trochę ustawiło. I co zadecydowało, że zostałem? Tam zapoznałem swoją żonę. Ona też pracowała w tym internacie, była wychowawczynią. Zapoznaliśmy się, okazało się, że jesteśmy prawie że z jednych stron, bo ona z powiatu włoszczowskiego obok. No i już miałem jakieś tutaj tak, że tak powiem, uczuciowo byłem bardziej związany. Pobraliśmy się, ja tu przyszedłem w czerwcu 52, pobraliśmy się w kwietniu 53 roku. Tak, praca polegała głównie na tym, że po pierwsze musiałem rozładować ten zasób księgarski, to znaczy książki, jakie tu były zabezpieczane i zwiezione. Były tego całe stosy, czasopis, książek, powieści niemieckich, co tu. Więc już w drugim roku dostałem, bo to początkowo to ja tylko byłem sam i taka stara woźna tutaj mi pomagała. To znaczy pomagała, sprzątała.
W drugim roku dostałem już drugiego pracownika. Był to taki rok ode mnie, później skończył studia. Pan Eugeniusz Kobzdaj był bardzo dobrym też archiwistą. Myśmy współpracowali tak dosyć intensywnie i zgodnie i myśmy tutaj dużo zrobili. Rozładowaliśmy ten księgozbiór, porozsyłaliśmy do różnych instytucji naukowych. Co nie miało wartości, to zostało na makulaturę oddane. Powieści jakieś, taka literatura faszystowska. Natomiast i później zabraliśmy się już za porządkowanie zasobu archiwalnego, tej naszej ścisłej pracy archiwalnej. Więc, jak mówię, musiałem tutaj, ponieważ to był tylko zasób po niemiecki, więc musiałem opanować język niemiecki i w czytaniu, i w piśmie, i w tym gotyku. To powoli jakoś mi to dość szybko mi to przyszło. Opracowałem w pierwszym rzędzie bardzo duży zespół tak zwanych akt Wydziału Powiatowego niemieckiego, Kreisausschuss Hirschberg. No, napracowałem się nad tym dość dużo, ale później następne zespoły archiwalne już mi nie sprawiały takiego kłopotu, bo to był zespół dość trudny i po zrobieniu tych akt już z innymi jakoś sobie łatwiej mi radziło. Ta praca oprócz ścisłej pracy archiwalnej, to znaczy porządkowaliśmy, ale musiałem także zabezpieczać archiwalia w terenie, bo były archiwalia po niemieckie, zalegały po tych ratuszach, gdzieś tam na strychach, po piwnicach, po różnych urzędach. Kontrolowałem archiwa zakładowe, jednocześnie szukałem akt niemieckich. I gdzie tylko były jeszcze jakieś akta po niemieckie, to przez kilka lat szukałem i przywoziłem. I przywoziłem, to się porządkowało. Największe takie archiwum, któreśmy zwieźli z kolegą, to z tym Kobzdajem, to było zabezpieczenie archiwum w Gryfowie Śląskim. Tam mieli dokumenty od 1300 któregoś roku w takim archiwum małym zakładowym, a resztę akt, cała ogromna ilość akt to była na strychu. I myśmy z tego ratusza przy pomocy kierowcy, którego nam załatwił pan Steć, bo on tutaj był też stałym klientem u nas i korzystał z akt i trochę książek mu tam przekazywałem do PTTK-u, ale mnie to pasjonowało, bo lubiałem wyszukiwać gdzieś tamtego, jakie tam dokumenty, z jakiego okresu. Gdzie tylko co było, to się pozabezpieczało, bo już część to już poniszczono, ale jakoś po tych ratuszach to na szczęście jeszcze było. I z Wlenia, z Lubomierza, z Lubawki, to wszystko pozwoziłem. Część było już zabezpieczone przez archiwum wrocławskie. Oni już część poprzejmowali i później te akta nam tu przekazali.
Praca w archiwum owocuje ciekawymi inicjatywami, które zaistniały później nie tylko na jeleniogórskiej działce. Owocuje też szeregiem publikacji, między innymi w Roczniku Jeleniogórskim, w którego poszczególnych edycjach prowadzi niestrudzenie kronikę jeleniogórską, sięgającą swoimi początkami 1945 roku. Jest czynnym współpracownikiem pierwszego redaktora naczelnego rocznika Kazimierza Wagnera. Współpracuje też z Nowinami Jeleniogórskimi od początku ich powstania.
Po tych obchodach 850-lecia zawiązało się Towarzystwo Przyjaciół Jeleniej Góry. I w następnym 59 roku już został urządzony Wrzesień Jeleniogórski, który wszedł już na stałe do tych imprez kulturalnych. I spotykaliśmy się już w tym towarzystwie, a i nowiny. Nowiny zaczęły się ukazywać, więc mnie tam zaraz wciągnięto do tego, żeby coś pisać na tematy historyczne. Więc pierwszy taki mój artykuł to było o pewnej wizycie w Jeleniej Górze, mianowicie w czasie wojny trzydziestoletniej byli tutaj na pomoc król Władysław, król Zygmunt Waza przysłał cesarzowi Lisowczyków. Niemcy to nazywali w tych kronikach kozakami, że tu byli kozacy. Ja coś mnie, co za kozacy? Doszedłem, że to byli Lisowczycy. I napisałem taki artykulik na ten temat w nowinach i to się podoba w nowinach, że jest napisany ciekawie, że tak to jest z taką werwą historyczną. I później już, że tak powiem, stałym byłem takim współpracownikiem. Pisałem myszkę jeleniogórską prowadziłem, takie wywiady z tymi pierwszymi osadnikami tutaj. Wciągali mnie tam. No ale to nie miałem za dużo czasu, żeby poświęcać się tej publicystyce. W każdym razie te nowiny jeleniogórskie wciągnęły mnie tak już trochę w te kręgi i do tej działalności nie tylko ściśle archiwalnej. W 63 roku, nie, w 61 powstaje idea wydawania rocznika jeleniogórskiego. I tu takimi inicjatorami był właśnie dr Bernard, pan Michniewicz, pan Wagner, Kazimierz. I kto co napisze. Więc mnie obarczono bardzo dużą ilością <laughs> materiału, mianowicie kroniki. Doszliśmy do wniosku, że trzeba kronikę bieżącą prowadzić i wsteczną od 45.
I to się przydaje teraz.
Więc tak, i wtedy właśnie zapoznałem się bliżej z panem doktorem Bernatem, z Kazimierzem Wagnerem, a z Michniewiczem to już się znaliśmy i oni mnie tam zapraszali. To było tak, że panowie Bernard, Michniewicz, Wagner byli stałymi bywalcami klubu Tam na 15 grudnia kwadrat, to był, tak, Teklichu. Oni sobie tam na kawkę przychodzili, no i zaprosili mnie tam do swojego towarzystwa. To było dla mnie takie wyróżnienie, dla młodego, takiego tam jeszcze mało znanego może, ale w każdym bądź razie oni mi imponowali, byli gawędziarzami, no, wspominali to, owo, rozmawiało się z nimi bardzo ciekawie. No i nawet mnie zapraszali, żeby tam przychodzić, ale ja tam od czasu do czasu się spotykałem z nimi, ale nie miałem, mnie to ta praca archiwalna dość trzymała. Pan Bernard był wolnego zawodu, pan Wagner też, a w muzeum pan nie wiesz, to sam zawsze się mógł gdzieś wyrwać. <laughs> Mnie było trudniej. Ale w każdym bądź razie z nimi się wtedy ta bliższa znajomość była i taka, jakby można powiedział, przyjaźń już. To, że zacząłem pisać w nowinach, później to, że w roczniku jeleniogórskim już była moja stała pozycja, dało mi pozycję w mieście. Wtedy zupełnie pamiętam, pan Daroszewski z wielkim szacunkiem do mnie, że tego, władze tam już tego, jeśli coś im było potrzeba, jakieś dane czy coś, to przecież te kroniki były podstawą do różnych wystąpień ich czy coś. Pan Bugaj przecież mówił, ja z pana kroniki to w swoje mogłem napisać jakieś tam przemówienie na tego. On też był kiedyś przewodniczącym chyba Powiatowej czy Miejskiej Rady Narodowej. Gdy powstało Karkonoskie Towarzystwo Naukowe, no to mnie wciągnięto do zarządu. Ja byłem członkiem założycielem i byłem sekretarzem tego, pana docenta Kornaka, on był pierwszym tutaj tym. Ale jakoś tak, no nie wiem, z Kornakiem to nie mieliśmy do siebie zbyt wielkiej sympatii. Ciężki, jakoś taki nie tego. Natomiast bardzo dobrze mi się współpracowało i nadal właściwie to z panem doktorem Bugajem i z profesorem Trzynadlowskim. To byli ludzie bardzo kulturalni i na poziomie. Ja tam publikowałem właśnie to moje wielkie osiągnięcie, to jest to opracowanie przewodnika po zasobie archiwalnym. Taki przewodnik naczelna dyrekcja zalecała, żeby to było, wszystkie archiwa robiły. Zrobiły chyba tylko trzy. Ja byłem już tym jednym z tych w tej czołówce, który to opracował.
A że praca Czesława Margasa znalazła uznanie w oczach jeleniogórskiego społeczeństwa, niech zaświadczą te oto liczne odznaczenia i dyplomy. Dodajmy, że dziś, będąc już na emeryturze, Czesław Margas nie zmienia swego trybu życia. Stara się walczyć z uciekającym czasem, chcąc go lepiej i pełniej wykorzystać. Służąc swoim doświadczeniem odmłodzonej ekipie Państwowego Archiwum w Jeleniej Górze, wśród której znajduje się również jego córka i syn.